Logan,
Krysta,
Jasmine,
Diana,
Kicia,
Lili,
Jackson,
Rosalie,
Tina,
Miranda,
Piorun,
Julia,
Wiktoria i inni.
O, dobra, idę do tego domu. Po tej imprezce. Fajnie. O, idę chyba się położyć. A gdzie reszta? Trudno. Dobranoc. O, w końcu wstać. Lili?
Tak.
Wstajemy już, nie?
Która to godzina w ogóle?
Chyba 6 albo 7, nie wiem.
Aha.
Auć. Idziemy coś zjeść?
No, to chodź.
Już jesteśmy, w końcu. Idę tą stronę, a ty?
A, ja tu sobie usiądę.
Ja tutaj. Pójdę po Logana, dobra?
Dobra. Ktoś tu chyba smaczny posiłek przygotował.
Logan, obudź się.
Ktoś się bardzo postarał.
Logan. No co? Wstawaj. Śniadanie. Dobra, idę. Chyba ktoś idzie, nie?
Chyba tak. Ciekawe kto.
Hej, Lili. Auć.
O, hej Jason. Gdzie się podziewałeś?
No, byłam u kolegi, wiesz, z tym, z Loganem.
No ale Logan już wrócił.
No wiem, no ale jeszcze musiałem iść do toalety, wiesz.
Aha. Dobrze, kochanie, więc się częstuj.
Jasne. Chwila.
Ja chyba sobie wezmę rybkę. Mniam.
Ja nie wiem, co wziąć. Może wezmę <clears throat> popcorn. Dobry.
Ale smaczne ryby, nie?
Mhm.
A tak w ogóle, Logan, podoba ci... O, przepraszam, smakuje ci ten popcorn? No, a jak mi miałby ci smakować? No. Także...
Popcorn jest zawsze smaczny. <laughs>
A, masz rację.
Tak.
Się przesunę bardziej do stołu.
A ja koło mojego misiaczka.
Ja też.
Mua.
Ja dziękuję, już się najadłam.
Na zdrówko.
A teraz idę się przebrać.
Okej.
Pa!
Pa.
Nie wiem, co ubrać.
I co będziemy robić dzisiaj, kochanie? Nie wiem sam. A ty, Logan? Jakie masz na dzisiaj plany?
Ja nie wiem, chyba z dziewczyną. No nie wiem.
Mhm.
Bo wiesz, trzeba coś wymyśleć.
Mhm.
Ciekawe, czy to pasuje.
A ja już ubrałam torebeczkę i już jestem gotowa na miasto.
A już jestem gotowa. O, Logan! Chodź. Już idę. Chodźmy. Ła! No, głupi kamień. Co ci się stało? Widzisz, nie? Mhm. Chodź. Idziemy do lekarza. Okej.
Kochanie, a może dzisiaj pójdziemy z Jasmine i Loganem gdzieś na miasto, czy coś? No to nawet całkiem niezły pomysł. No to możemy ich się tylko zapytać i jak się zgodzą, to będę już planować. Jak się zgodzą, to na pewno będzie super. Masz rację, kochanie. A tak w ogóle, gdzie jest Jasmine i Logan? Wiesz co? Ja tego nie wiem. Nie wiem, gdzie oni są. Zaraz zobaczę na dworzu, czy są gdzieś. Zawołam ich. Jasmine! Logan! Jesteście tu? Jasmine! Logan! Gdzie oni mogą być?
Mam nadzieję, że już
I co, są gdzieś? Nie, nie ma ich nigdzie. Nie wiem, gdzie ich szukać. To może do nich zadzwonię. No, do Jasmine, bo ja mam tylko do niej numer, bo do Logana nie mam niestety. Dobra, to dzwonię. Halo?
Hej.
Jasmine, gdzie jesteś?
W szpitalu. W szpitalu!
Aha.
No się przewróciłam na głupi kamień, wiesz.
Aha.
No wiesz, jak to jest, no.
A coś poważnego, czy nie?
Nie, właśnie mam oko między okiem rozcięte.
Oj. A gdzie w szpitalu jesteś? Na jakiej ulicy?
Na Biskupińskiej.
Mhm, dobra. To może zaraz przyjadę. Dobra.
Okej.
No to pa, do zobaczenia. Kochanie, właśnie dzwoniłam do Jasmine i jest w szpitalu, bo się przewróciła i właśnie chcę do niej iść. Bo to jest blisko, w szpitalu jest na Biskupińskiej i właśnie do niej idę. Idziesz ze mną? No, dobra, mogę iść.
O, Jasmine nic nie jest. No, dobrze się czuję. No, za bardzo to nic mi nie jest, tylko ta kreska na oku. Boli cię? Nie.
Kochanie! Co tu się stało? Boże, prawie to we mnie uderzyło! Dzieją się tu bardzo dziwne rzeczy. Co to za szelesty? Co to jest? Słyszysz? Coś tu chyba... Co to było? Ja nie wiem. Chodź, lepiej biegniemy szybko do szpitala. Szybko, chodź, biegniemy. Mam wrażenie, że coś za nami idzie. Halo? Halo, ktoś tu jest? Halo? Kochanie, chodź, lepiej biegnijmy szybko do szpitala.
Dzień dobry. Czym mogę pomóc?
Dzień dobry, ja chciałabym się dowiedzieć, gdzie leży Jasmine Yellow.
Już mówię. Niech pani chwilkę poczeka. W sali numer 11. Tak, a pani w odwiedziny?
Tak, my jesteśmy w odwiedziny.
Dobrze.
To proszę do 19.
11.
Tak, przepraszam bardzo. Do 11 sali.
Dobrze, dziękuję.
Na pierwszym piętrze.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Tak.
Hej, to ja.
O, hej.
Dobrze się czujesz?
Tak, już lepiej, tylko że to mnie trochę denerwuje.
Aha, chciałam się coś ciebie zapytać. Czy... Jak ty to zrobiłaś, że się przewróciłaś?
Nie wiem, coś poczułam. No Logan stał koło mnie. Przeważnie to był bardziej przede mną.
Mhm.
No i nagle coś mnie jakby coś pchnęło.
Mhm.
Nie, no takie miałam uczucie, jakby ktoś mnie dotknął, popchnął.
Mhm.
No i tak w ogóle to twarzą oka walnęła mnie.
Mhm. No ale co, czułaś takie wyraźne popchnięcie kogoś?
No tak, właśnie.
Jakby LPS-a takiego zwykłego?
Nie.